Promujemy taką akcję dzisiaj Bezpieczny Senior. Proszę bardzo, żeby pan tutaj poczytał sobie. Oraz rozdajemy odblaski, żeby być widocznym na drodze, jak pan się będzie poruszał.
To czy się płaci?
Nie płaci się. Dokładnie.
Dzisiejsze działania prewencyjne są zorganizowane głównie z myślą o seniorach. Myślą przewodnią akcji profilaktycznej jest bezpieczeństwo seniorów w ruchu drogowym, dlatego też funkcjonariusze z Rawickiej Komendy na targowisku rawickim rozdają wszystkim seniorom zarówno odblaski, jak i informują ich, jak należy bezpiecznie zachowywać się.
Dzisiaj jest dzień prewencji dla seniorów. Rawicka Komenda Policji organizuje właśnie taką akcję.
Dla dzieci, tak, żeby im też założyć, a jak będzie trzeba.
No niestety taką mamy porę roku, warunki nie sprzyjają nam bezpieczeństwu. Słaba widoczność na drodze, wilgotne powietrze, a jednocześnie śliska nawierzchnia powoduje to, że niestety, ale jest mniej bezpiecznie. Dlatego wszystkim seniorom rozdajemy takie ulotki, informujemy, jak należy się zachowywać, aby być bezpiecznym w ruchu drogowym.
Dzisiaj Komenda Policji w Rawiczu ma akcję taką prewencyjną.